Cześć, zapraszam Was dzisiaj na nowego vloga z okazji moich urodzin. Zobaczcie, ile mam kwiatów. Oczywiście jak co roku balony urodzinowe muszą być. No i wiem, że na tyle lat nie wyglądam, więc zapraszam Was do oglądania. Zostawcie łapkę w górę urodzinową, będzie mi bardzo miło. Jestem ciekawa, jakbyście nie wiedzieli, ile mam lat, ile byście mi dali. Muszę Wam pokazać moje kwiaty, bo tyle w domu tulipanów to jeszcze nigdy nie miałam. Dostałam je na urodziny, święta, więc trzeba je porozdzielać i jakoś do wazonów popakować, bo naprawdę z tego cała masa. Który kolor Wam się najbardziej podoba? Ja szczerze mówiąc nie mogę się zdecydować, ale chyba te fioletowe najbardziej. Z tej okazji będę robiła dzisiaj tort w Thermomixie. Zobaczcie, jest aż czterysta dziewięćdziesiąt osiem przepisów, a ja zrobię ten najpopularniejszy. Tak wyszedł biszkopt, mój pierwszy w życiu, więc bardzo fajnie, że równy, no i się też nie zapadł. Dostałam taki mały niezbędnik urodzinowy, ale pojawi się też na kanale film z moimi prezentami, co dostałam na urodziny w piątek o godzinie szesnastej. A tymczasem pokażę Wam gadżety, które na pewno wykorzystam do dzisiejszych zdjęć na Instagramie. Mega wielki kubek, ale nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że ma dzwonek. <laughs> No jak dla mnie rewelacja. Co myślicie o nim? Śmieszny taki. Metka nieodklejona, więc możecie zobaczyć siedemset pięćdziesiąt mililitrów, a został kupiony w Tedim i kosztował dwie dyszki, więc nie tak źle jak na taki śmieszny. Następnie kieliszek. Ja ostatnio w Tedim oglądałam tego typu szklanki. Kieliszka nie widziałam, ale bardzo fajnie on wygląda właśnie jak postawi się na białym stoliku. Rewelacja, taki fajny tęczowy. I oprócz tego taka szarfa z napisem Happy Birthday. No bardzo fajna. Więc tak jak mówiłam, sam raz gadżety do zdjęć. Kwiaty wpasowały się do koloru mojego tortu i tym razem tort jest robiony samodzielnie w Thermomixie, niezamawiany i bardzo mi się spodobał. Ja piekłam biszkopt, moja mama ozdobiła i wykonała masę. Tort bardzo prosty do zrobienia. Dobra, dzisiaj oficjalnie świętuję moje drugie urodziny. A nie, w sumie zapomniałam, że już jestem starym bykiem i ta siódemka jest. Zapalam świeczki. Dobra, jedna jest i druga. Mogę teraz myśleć życzenie. I dzisiejszy dzień rozpoczynam fajnie, pozytywnie. Zamówiłam sobie też perfumy przez internet, bo znalazłam fajną zniżkę. A wiecie, ja łowca promocji, no to bez rabatów nigdy nie kupuję. Więc jeśli chcecie być na bieżąco z różnymi promocjami, rabatami, to obserwujcie mnie na Instagramie, bo właśnie tam na stories dodaję takie informacje, bo wiecie, zanim nagram film, zanim go wrzucę, te rabaty często krótko trwają, albo są błędy. Tak jak ostatnio była promocja w Biedronce, że jak kupisz dwa szampony, jeden dostajesz gratis, działało to na odwrót. Kupujesz jeden, płacisz tylko za jeden, a dwa gratis. Jak wam o tym powiedziałam na Insta, potem się posypała masa komentarzy, że udało wam się upolować, więc tam możecie być na bieżąco. GlamPaula jeden. Moje psisko urodzinowe. Ja w samochodzie właśnie wybieram się do paczkomatu. Przyszedł mi S M S, że mam do odbioru moją przesyłkę. Coś tam ostatnio zamawiałam. I jak spędzam te urodziny? No słuchajcie, w domu rodzinnym. Akurat tak wypadają święta, więc Fajnie rodzinnie, ja się cieszę. No i wjechałam jeszcze do Lidla po kilka owoców. Tutaj udało mi się dorwać coś na promce. Oczywiście, że tak. Ściereczki z wielkanocnym wzorem. pięćdziesiąt procent taniej, więc wyszło mi pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. O, ta ma świetny wzór, jak to moja babcia mówi, z zajączykiem. Całkiem sporo i myślę, że mogą spokojnie posłużyć jako obrusik. A kolejna taka typowa pisankowa. Patrzcie, jak psy się bawią. Bestie. I postanowiłam zrobić jeszcze dzisiaj babkę. Tutaj akurat mamy sto dwanaście przepisów, a ja zrobię marchewkowo-pomarańczową. Będę przelewać ciasto do formy. No i znowu silikonowej, bo ja nie wiem, czy ci ludzie oszaleli, czy o co chodzi, ale nigdzie nie da się kupić klasycznej formy do babki. No, mam nadzieję, że wyjdzie. I wkładam do piekarnika. Babka wyjęta z piekarnika, fajnie wyrosła, no i teraz wyciągnę ją z formy. Mam nadzieję, że się nic nie popsuje. No, chwila prawdy, choć wydaje mi się, że coś mogłam źle zrobić. A, jeszcze paruje, jeszcze cieplutka. Teraz niech ostygnie i potem można polać lukrem, który też jest w przepisie. Robimy sesję zdjęciową pieska na tle kwiatów. Zobaczcie, jak pięknie pozuje moja pandziuszka. Licznie, tak. A Phoebe dostała przezwisko od babci Misiek. Zobaczcie, jaka zarośnięta, ale też chce popozować. No niestety odwołali nam termin do fryzjera przed samymi świętami. No i tak musi wyglądać, ale dobra, już niedługo cię oszczyżemy.
Jeszcze języczek wystawiasz. Oj, misiu.
Misio! <laughs>
Ty lubisz tak głaskać.
Mama mi dzisiaj przygotowała urodzinowy obiad. Jedno z moich ulubionych dań. Jest to makaron orzo z łososiem i szpinakiem. Na górze na parze robił się łosoś, a w środku mamy sos właśnie z makaronem, pomidorkami koktajlowymi i szpinakiem. I tak wygląda mój obiad. Ostatnio jak wam to pokazywałam na Instagramie, to tyle osób do mnie pisało, że świetnie to wygląda i wiecie co, smak szczerze moim zdaniem lepiej niż dań z restauracji, a ja naprawdę jadałam w takich mega dobrych. Tutaj bez porównania, to jest hit. Ja właśnie się przebrałam, no nie będę udawać, że przez cały dzień będę chodzić po domu w sukience. Tutaj moje psisko. Sobie mam moją ulubioną ostatnio bluzę, więc wrzucam wam do niej linka w opisie, póki jeszcze jest.
I wiecie co? Zaplanowałam sobie na wieczór dzisiaj pogadankę, ale mam tutaj pokój z oknem dachowym, nie wiem, czy słyszycie. Tak się rozpadało. Pada coraz bardziej, ale no nic, miejmy nadzieję, że będzie mnie po prostu dobrze słychać. Jeśli chodzi o urodziny, mam takie e, przekminy. Chciałabym sobie z wami tak pogadać szczerze od serca, bo mam wrażenie, że rzadko takie rzeczy robię, rzadko się otwieram, a to też dlatego może, że słuchajcie, tyle lat nagrywam na YouTubie i się już wiele nauczyłam na swoim, jak zarówno na innych przykładach, że nie zawsze warto mówić wszystko i nie warto mówić za dużo, bo wiecie, są różne sprawy i nie zawsze chcemy, żeby coś tam akurat było komentowane, no ale jeżeli chodzi o urodziny, sami zobaczcie, kiedyś chyba jak było się młodszym, bardziej się je obchodziło, bardziej się na nie czekało. Ja mam wrażenie, że już tak od kilku lat kolejne urodziny są jakby tylko dodatkową liczbą dopisaną i tak na dobrą sprawę ja ciągle się mylę, ile ja mam lat. Bardzo często się na tym łapię, że jak ktoś się mnie o to zapyta, to ja się naprawdę <laughs> zastanawiam. No ale nic, bliżej mi już na pewno do trzydziestki niż do dwudziestki. Mam wrażenie właśnie, że nastolatki teraz bardzo do przodu, że tak powiem, poszły, jeżeli chodzi o wygląd. Kiedyś, jak za moich czasów, jak to się mówi, jednak było się dłużej w takim dzieciństwie. Myślało się o makijażach, o jakichś nie wiadomo jakich ciuchach. Nie było tak na dobrą sprawę zbyt wielu kosmetyków. Zobaczcie teraz, rozświetlacz znajdziecie w tylu różnych markach, a kiedyś, nie wiem, w ogóle chyba nie było w sklepie czegoś takiego, bronzery, może dwa. Więc w sumie nic dziwnego, że młodsze osoby teraz jakby szybciej się tym interesują, bo jest naprawdę mnóstwo tych nowości na rynku. Fajny jest to temat, ale wiecie, już przez makijaż to już naprawdę czasem ciężko rozróżnić nastolatkę od dwudziestokilkulatki. Wezmę te psisko, żeby było lepiej tu ładnie widoczne. <laughs> Proszę się położyć na poduszeczce, specjalnie dla ciebie ją przygotowałam. No i wiecie co, no są to już moje drugie urodziny w koronce, gdzie pierwsze, mówię sobie, no nic, takie urodziny za rok odbijemy. Co ja teraz mogłabym robić szalonego? Nie za bardzo. Kiedyś byłabym bardzo niezadowolona, gdybym moje urodziny obchodziła tak jak właśnie dzisiaj, tak bardzo zamulaście, tak jak dzień jak co dzień. Natomiast ja zawsze w moim życiu czekałam na jakieś takie momenty, zapalniki, takie ogniki, co mnie odpalały i po prostu się nakręcałam, jakieś podróże, jakieś wycieczki. Teraz ja tego wszystkiego nie mam, ja miałam tyle planów i tak mi się po prostu wszystko przez tą całą sytuację pozmieniało, żeby, nie, żeby była jasność, ja nie narzekam, jak najbardziej doceniam to, co teraz jest najważniejsze, zdrowie, ale po prostu pokazało mi to, że nie ma co tutaj planować, nie ma się nad czym zastanawiać. Oczywiście można gdzieś tam pojechać, jakieś Zanzibary, nie Zanzibary, nikogo tutaj nie krytykuję, że ktoś gdzieś jedzie, natomiast ja jeszcze jakoś bardzo się nie czuję, żeby wyjeżdżać, czuję się niespokojnie z tym, a poza tym kraje, do których chciałabym pojechać, dalej nie wpuszczają turystów. I tak mam wrażenie, że od tych poprzednich urodzin jakoś tak mocno przewartościowałam sobie wszystko. Dajcie mi znać, czy wy też tak mieliście, że po prostu przez to siedzenie w domu, przysłowiowe, bo właściwie ja zawsze siedzę w domu, moja praca odbywa się w domu, więc to no, tak naprawdę to, że ja jestem w domu, nie oznacza, że siedzę i bąki zbijam, o nie, nie. Ale na pewno tak, zmieniło się moje myślenie, zupełnie inne mam cele, rzeczy, z którymi jakoś tak zwlekałam, czekałam, zastanawiałam się, no kurczę, po prostu trzeba ruszyć.
Trzeba brać życie garściami, mimo to, że jesteśmy bardzo ograniczeni. Na pewno będę chciała powprowadzać duże zmiany do mojego życia, natomiast ja nie jestem taką osobą, która też lubi mówić o wielu moich różnych planach. Nie lubię opowiadać o rzeczach, które mam w planach, a które jeszcze nie są zrealizowane, bo wiecie, jak to jest życie. Często gdzieś tam się coś pozmienia, później ludzie mnie pytają, rozliczają, może nie chcę powiedzieć, może się zmieniło, może mnie coś wkurza, więc jakby gdy już na wszystko przyjdzie pora, z wami się podzielę, co i jak, jakie zmiany, co planuję, co wyszło przypadkiem, a co było wynikiem konsekwentnej pracy. Natomiast jestem bardzo ciekawa, jakie jest wasze podejście do urodzin, czy to jest dla was taki normalny dzień i czy właśnie pozmieniało wam się totalnie myślenie, bo u mnie wszystko stanęło do góry nogami przez tą całą sytuację, koronne życie tak zwane, które nie wiadomo kiedy się skończy. I to, że ja tego tematu jakoś bardzo nie poruszam na YouTubie, to nie oznacza, że jakby to mnie nie dotyczy i, i że po prostu ignoruję, ale chciałabym chyba więcej siebie pokazywać, choć przez lata unikałam wgłębiania się w moją osobę, bo jak widzieliście moje vlogi, tak na dobrą sprawę polegały na pokazywaniu różnych rzeczy, ale bardzo chętnie będę z wami więcej rozmawiała, bo czuję, że chciałabym właśnie tutaj w taki sposób coś zmienić na tym kanale, natomiast wiedzcie, że nie będę o wszystkich tematach na pewno mówić, bo nie we wszystkim czuję się na siłach, żeby rozmawiać, lub też mam różne, może odmienne od większości zdania, które po prostu lepiej nie poruszać, bo nie chcę tam tutaj mieć jakichś odpalonych dymów, dziwnych dyskusji. <laughs> Ale, ale wiecie, ja od zawsze byłam jakąś tam inną osobą, swoimi ścieżkami podążałam i za bardzo się nie przejmowałam tym, co inni mówią. Natomiast po prostu czasem nie chcę się czytać jakichś głupot, bo wiecie jak to jest, jak się Jak się poruszy jakiś temat w miarę kontrowersyjnie, to przychodzą osoby, które w ogóle nie są w temacie i tylko zobaczą tytuł albo coś tam gdzieś usłyszą, nie posłuchają, co ktoś mówi i już od razu jazda. <laughs> Więc podsumowując urodziny, dzień jak co dzień i chyba na tym właśnie się skupiam, żeby na co dzień dobrze żyć, żeby cieszyć się z tego, co tutaj mam, a nie czekać na jakieś nie wiadomo jakie fajerwerki. To nie o to tutaj chodzi. Więcej mamy takich codziennych dni, sami zresztą wiecie. No tak jakoś dziwnie się czuję, tak gadając zupełnie od serca, ale no chyba tego tutaj brakowało wszystkiego, dajcie znać, bo jak się tak uzewnętrzniam, to też <laughs> chciałabym poczytać, co wy piszecie. No i co właśnie, taka deszczowa pogoda, ciemno, zimno, też dobrego nastroju to na mnie nie sprowadza. Ostatnio męczę się z takimi dziwnymi dniami, ale to też normalka. Każdemu się takie zdarzają. Ale przede wszystkim w moim życiu muszę mieć jakieś cele i jakieś punkty, do których dążę i wtedy jakby jest w miarę dobrze, tak sobie myślę. Więc idę z tym moim zamulaczem chyba też spać. Ja się ostatnio totalnie przestawiłam na zupełnie inny tryb życia. <laughs> Więc jak jest północ, to już słuchajcie, mulę. A kiedyś tam do piątej siedziałam, więc masakra. No i dobra, więc o prezentach urodzinowych w kolejnym filmie. Vlog dzisiejszy będę już kończyła. Wpadajcie na mojego Instagrama, tam jest mniej więcej. Zostawcie kciuka w górę i widzimy się już niedługo. Pa, pa!